Poszłam z koleżanką na balety. I rozumiesz, wchodzi dwóch kolesi, kurwa, wiesz, tłok na sali, rozumiesz, ta muza gra, rozumiesz, wszystko tego, dwóch frajerów podchodzi, przepraszam, czy tu wolne, i się siedli do nas do stolika. No wiesz, jak to w knajpie, nie? Muza gra, światła lecą, kula się obraca, git majonez, zamówili, panie coś piją, panie coś jedzą, ja mówię, no dobra, no to bierz, nie? Wzięli pół litra tego, winiaku klubowego, dwie kawy, rozumiesz, coś zimnego do picia, kurwa, i zaczyna się maniana, nie? No ten mój, można prosić, ja mówię, no ile to roboty, przecież nie przyszłam książki pisać, ani się modlić, różańca odstawiać. Poszłam z kolesiem na parkiet, koleś mnie przytula, wiesz. Kurwa, ale tak na wydrę idzie, nogę mi między, to znaczy się, ściska mnie strasznie dwoma rękoma, rozumiesz? Tak mnie przyciska, że szok. Nogę mi wsadza, proszę ciebie, między nogi i mnie zaczyna tarło odpierdalać, rozumiesz? No kurwa, ja się tak wkurwiam, miły koleś. Albo ten trzyma, albo tarło odpierdala. Co ty jesteś, kurwa, w wodzie? Ty jesteś rekinem, a ja jestem szprotką i ty tarło rybne odpierdalasz? No jakiego chuj? Kurwa, faceta odrzuciłam, plunęłam mu w mordę. Chciałam go uderzyć, no ale wykidają po czym, proszę pani, nie tak agresywnie, bo to jest lokal i to jest miejsce publiczne i to mogą być konsekwencje, no, problemy, tak, dokładnie.
Problemy, tak? A i skończyło się, nic się pani nie stało w końcu.
Proszę?
Bawiła się pani tam dalej w tym klubie do końca?
No oczywiście, facet odklepał od mojego stolika, drugi koleś został, bo koleżankę wyczuł, że ma migdałowe spojrzenie, wyczuł, zajarzyło się między nimi, a mną powstał, wiesz, wulkan Fuji, na chuj mi, on poszedł drugą za tego i to samo było, a tamtej pasowało, no i git majonez. No.
Oni zrobili tarło, tak?
Oni zrobili tarło, rozumiesz, kurwa, i dobra, no. A mnie to nie pasiło.